Elo, kolarskie wariaty, wróciłem! A to są kolarskie wieści, czyli wyjątkowe podsumowanie wydarzeń mijającego tygodnia w świecie kolarstwa. Co dzisiaj zobaczymy? Wielki Remco, wielki Schurter, a także wielki Grafen? Włochy, Francja i Hiszpania na koniec. Zakończyły się wszystkie trzy największe etapowe wyścigi w tym roku. Już wiemy, że Vueltę wygrał Remco Evenepoel, co jest dla Belgów no wręcz historycznym wydarzeniem. Ostatni raz Belg wygrał ten wyścig dookoła Hiszpanii, uwaga, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, a był to Freddy Maertens, a jeszcze wcześniej poprzednim Belgiem był ten sam legendarny Eddy Merckx, który zrobił to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Ale ta edycja była dość ciekawa, że się tak określę. W pierwszej połowie wyścigu Remco zbudował sobie no dość dużą, pokaźną przewagę, by zacząć ją tracić głównie na dwóch etapach z metami na Sierra de la Pandera i Sierra Nevada. Wtedy obrońca, y, tytułu Primož Roglič zredukował stratę do półtorej minuty i pewnie odrobiłby jeszcze więcej, bo na szesnastym etapie, który względnie patrząc na to, jak wyglądał na mapkach, nie wyglądał zbytnio trudno, ale kończył się lekkim podjazdem. I na kilka kilometrów przed metą zaatakował i zostawił wszystkich swoich największych rywali z tyłu, a zostali z nim jedynie sprinterzy. I tu zaczynają się kontrowersje, bo po pierwsze, podczas sprintu doszło do kontaktu Słoweńca z Fredem Wrightem, przez co ten pierwszy upada. Po etapie Roglič wycofuje się z wyścigu, no był dość mocno poobijany i oskarża Brytyjczyka o to, że to jego wina. Czy to prawda? No w sumie yy, no nie mnie tak naprawdę oceniać, czy, czy to Roglič ma rację i Fred go szturchnął, czy jednak nie. Zresztą nad, oglądałem kilka już filmików z tym związanym i szczerze powiedziawszy, ja bym nie ro-, mm, ciężko by było mi wywnioskować, czy to prawda, czy nie. Szczerze powiedziawszy, po raz drugi, e, to trzeba by było wejść w głowę tych dwóch kolarzy, żeby wiedzieć, co się tak naprawdę wydarzyło.
No a patrząc na to, że wszyscy sędziowie nie ukarali ani jednego, ani drugiego, myślę, że sprawa jest zakończona. Natomiast druga kontrowersja dotyczy samego Evenepoela, bo po ataku Rogliča trochę później widzimy Belga unoszącego rękę, informując o przebiciu opony. Jednak patrząc na filmiki, yy, na jego opony, no nie widać za bardzo, żeby uszło z nich powietrze. A przynajmniej tego ja nie zauważyłem. E, chociaż z drugiej strony też krótko było widać Evenepoela, więc też ciężko stwierdzić, czy to na pewno, czy to jest zagrywka taktyczna, żeby e, zminimalizować straty, no bo wtedy znajdował się już w strefie ochronnej, czy rzeczywiście miał przebitą oponę. No tak w sumie, no to czy to prawda, czy nie, no to i tak to nie ma większego już tak naprawdę znaczenia, bo Roglič i tak by nic nie, na tym nie zyskał, no bo już go nie było w wyścigu, a poza tym pozostali kolarze też za bardzo na tym by nie zyskali. Faktem też jest, że Evenepoel wygrał jeszcze później osiemnasty etap i w Madrycie stanął na najwyższym stopniu podium. Drugi był Enric Mas, który był w dobrej formie, chyba najlepszej w swojej karierze, jednak to było za mało w tym roku. Natomiast trzeci był sensacyjnie Juan Ayuso, młody, dwudziestoletni Hiszpan, pokazał się z fenomenalnej strony i pokonał wielu bardziej utytułowanych rywali. No i pokazał, że U A E Team nie tylko stoi Pogačarem. Najlepszym sprinterem został Mads Pedersen, który rządził na lotnych finiszach i wygrał trzy etapy. Choć na pewno wycofanie Sama Bennetta wyszło Duńczykowi no na dobre, bo przypomnę, sam Bennett wygrał dwa etapy w Holandii. I do czasu, gdy nie został wycofany z powodu koronawirusa, no dzierżył pierwszeństwo, jeśli chodzi o klasyfikację punktową. A królem gór został Richard Carapaz. Dla Ekwadorczyka to taki słodko-gorzki wyścig. Słodki z tego powodu, że oczywiście został królem gór i wygrał trzy etapy, ale na Vueltę jechał przecież jako e, faworyt do zwycięstwa w klasyfikacji generalnej. I tak koniec Vuelty zwiastuje koniec sezonu wyścigów szosowych. Z ważniejszych wyścigów zostały już tylko Mistrzostwa Świata Wollongong, które odbędą się w tym tygodniu. No i początkiem października ostatni monument w sezonie, czyli Il Lombardia.
Ale wcześniej odbyły się inne Mistrzostwa Świata. W kolarstwie górskim w Les Gets we Francji, w downhillu wygrała Valentina Hall, druga była Nina Hoffmann, natomiast trzecia Myriam Nicole, która znów mogła nawet wygrać, ale niestety popełniła znowu błędy, które kosztowały ją zwycięstwo, no i ostatecznie zajęła najniższą stopniu podium. E, czwarta była Camille Balanche, ale patrząc na to, że w Kanadzie doznała złamania obojczyka i już w Les Gets jechała z no, kilkoma kilogramami metalu w obojczyku, no to wynik to całkiem niezły. Natomiast na tron mistrza świata wraca Loïc Bruni, do którego był to sezon trudny, bo z kontuzjami, no i powolnym powrotem do formy. Ale u siebie we Francji pokazał, że jest obecnie najlepszym zjazdowcem na świecie. Drugi był Amaury Pierron, a trzeci Laurie Vergier. Nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystkie trzy miejsca zajęli Francuzi na francuskiej ziemi. Eee, w cross country wygrała Pauline Ferrand-Prévot. Paulinka przez cały rok w sumie jeździła tak średnio. No nie zaskakiwała w Pucharze Świata, a na swojej ziemi, na Mistrzostwach Świata odniosła spektakularny sukces. I co ciekawe, w przeciwieństwie do swoich rywalek, ona jechała na sztywniaku, no bo reszta jechała na fullów. No, przynajmniej największe rywalki jechały na fullach. Druga była mistrzyni świata Jolanda Neff, a trzecia dość niespodziewanie, można by rzec, Haley Batten. Zaś łysy z cross country Nino Schurter po raz dziesiąty został mistrzem świata. Drugi był David Valero Serrano, a trzeci Luca Braidot. Czwarty był Thomas Pidcock, który liczył na zwycięstwo. No zresztą na początku sezonu mówił, że celuje w trzy mistrzostwa świata: przełajowe, górskie i szosowe. No jedno mu się udało, drugie mu się nie udało. Ehm, startował z dalszych pozycji, przez co musiał się przebijać i dojeżdżać do e, rywali, przez co no, troszkę energii zużył, ale też popełnił błędy, które zadecydowały o takim, a nie innym wyniku. Zbliża się sezon na trenażery. Producenci więc przypominają o sobie. Wahoo zaktualizowała swoje sprzęty. Czym się różnią od starych?
Nowe mają Wi-Fi, czemu, dzięki czemu podobno transmisja danych może być znacznie szybsza i pozwoli łączyć się bezprzewodowo między ekosystemem Wahoo, jak to ładnie to się nazywa, Wahoo X czy R G T. Ma też jeszcze wiele innych usprawnień, ale przy okazji podnieśli ceny, a w przypadku Kickr Bike'a to już można za tę cenę kupić sobie jakiś, no, całkiem dobry, używany samochód. Tak więc popatrzymy się na coś tańszego. Na Zwifta. Tak, piętnaście euro za miesiąc to trochę dużo jak na taką aplikację do treningu. Ale nie o apce tym razem, bo Zwift wypuścił, uwaga, trenażer, który jest tani, no względnie tani, no i dobry, bo ma dokładność dwa i pół procent. Watów wytrzyma tysiąc osiemset i jest dodatkowo interaktywny, bo może symulować wzniesienie nawet szesnaście procent. Całkiem spoko. A do tego cena, uwaga, tylko pięćset dolców. A te od Wahoo, tak przypomnę, kosztują minimum tysiąc trzysta. Dość subtelna różnica, nieprawdaż? AbsoluteBlack słynie ze swoich produktów, głównie z owalnych tarcz do korb, które są drogie, ale też ostatnimi czasy z wózków do przerzutki, które fajnie wyglądają, no i są drogie. No właśnie, wszystkie ich produkty słyną najbardziej z tego, że są drogie. A teraz zrobili to klocki hamulcowe. Oczywiście, że są drogie. Ale w AbsoluteBlack pracują skromni ludzie, bo twierdzą, że te klocki są najlepsze na świecie. A to dzięki temu, że zastosowali grafen. Tak, te dziwne radiatorki też są z grafenu. Podobno dzięki tym klockom hamulce będą lepsze o trzydzieści pięć procent, a jednocześnie będą lepiej schłodzone, no i cichsze. Ale trzeba im pogratulować, oddać im to, że te klocki nie posiadają proszku miedziowego, proszku z miedzi, i który jest oczywiście toksyczny. W związku z tym te klocki są bardziej ekologiczne, mniej nam po prostu szkodzą i całemu środowisku. Więc jak ktoś chce wyróżnić swoje hamulce tarczowe i na przykład podczas jazdy za-, po zatrzymaniu się na jakąś kawkę czy na ciasteczko, e, koledzy zauważą, o popatrzcie, coś ci tam wystaje, jakieś druty z, e, klocka hamulcowego, to powiesz, nie, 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 to jest klocek z AbsoluteBlack posiadający grafen, który jest drogi. No i właśnie cena.
I ceny startują od trzydziestu sześciu do sześćdziesięciu. Całkiem nieźle, co nie? Tylko że to jest euro. Więc pomnóżcie to sobie spokojnie razy pięć. Pół, fajnie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kolarskie wieści. Ogłoszenia parafialne. Jako że na wakacjach sobie na urlopie jeździłem na rowerku, to w przyszłą niedzielę, tak, w przyszłą niedzielę taki krót, taka krótka pocztówka z tego, jak mi się jeździło na Chorwacji. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kolarskie wieści. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Na razie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!